Wiesz, że chyba odkryłeś problem, jaki jest największy w Teamie X?
No brak zaangażowania jakikolwiek?
Nie.
Plan?
A czy uważasz, że oni jako członkowie się nie angażują?
No.
Że oni się nie starają jako członkowie?
O, czekaj sekundkę.
Czat, zobaczcie na to. Kto kogo chce pocałować, czat? Team X. Kto kogo chce pocałować, czat? Nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać. Nie, dobra, dobra, czat. Dobrze, dobrze. Spróbujmy. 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 Czy wytrwamy 5 minut? Tak, nie.
Zakładaj kocie uszy.
Kogo ja chciałem pocałować, Hubik, z ciebie? Najchętniej. Mojego kochanego kierownika. Nie, czat. Nie będę tak siedział. Nie. Może kiedyś się wam sprzedam. Ale nie dzisiaj. Ale nie dzisiaj. Zbiudni, dziękuję ślicznie za subika. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Czy wy wiecie, że być może my wytrwamy 5 minut? Dauptersi, wiecie, że być może my wytrwamy 5 minut? Wiecie o tym, że my prawdopodobnie damy radę wytrwać 5 minut. My jesteśmy całkiem odporni na cringe Teamu X i że to może być dobrze zmontowane. To nie jest, czy to będzie dobry, czy zły odcinek. To będzie, czy w ogóle wytrwamy. Czy w ogóle wytrwamy. Zatem, no ja powiem tak. Ja radzę tutaj uważać, czat. Ja radzę uważać. Chociaż prawdopodobnie po tym tytule kogo chcę pocałować, no ja się wiele nie spodziewam, ale być może będzie montaż jakikolwiek. I po co to powiedziałeś? <laughs> Siemaneczko, Mikox. Dzień dobry. O nie, bo wy wszyscy beliversi specjalnie. O nie, przepraszam, beliversi. Nie, nie, obstawiacie na nie. Wszystko na nie, wszystko na nie. Let's go. Śmiało 300 milionów krówek na nie. Widziałem Joker. Widziałem Joker. Nie wiem, dlaczego się nie wyświetlił. Tipo, halo. O.
Joker wpłacił 5 zł widziales rekord Polski od Nolifa.
Czat, widziałem ten odcinek, nie wytrwamy, różowa opcja lepsza.
Siema, Keruś. Dzień dobry. Dobra.
Molo! Witamy was, kochani, w kolejnym odcinku Tabliczek! Wiemy, że lubicie tą serię, dlatego kolejny raz ją nagrywamy.
Jest zaskakująco mało dislike'ów. Albo zostali sami fani już tego kanału, już nikt inny tego nie ogląda, albo ten odcinek nie będzie tragiczny.
Kochani, 15 łapek w górę, kończymy kanał Team. Jeśli zostawicie 50 tysięcy łapek w górę, to nagramy kolejny filmik. Wiem, że czekacie. Super, 50 tysięcy łapek w górę, jak będzie 60.
To jest takie wasze guilty pleasure.
Peter, dziękuję ci za 3 miesiące.
O ja to już 3 miesiąc Mandzio S.
Ale w tym samym czasie.
Jorkser. Czemu ty sobie to robię? Enigma. Enigma, chcesz razem pooglądać? Enigma, chcesz razem pooglądać?
Janka podkreślenie spod podkreślenie dzbanka wpłacił.
Yorkser, dostajesz 5 minut za pieniądze. Chcesz, Enigma? Zapraszam.
X muchomorek wpłacił 5 złotych.
No nie wiem, powiem ci.
Nie Mandzio, proszę nie włączaj.
Enigma dalej, będzie świetna zabawa. Enigma, będzie świetna zabawa. Chodź, uratujesz tutaj. Sprzedałem się za 65 zł. Mogłem chociaż drożej się wycenić.
UWU.
Mogłem chociaż drożej się wycenić. Ale to ja tylko na kilka minut. Na 3. Dziękuję, Felicja.
Sis podkreślenie Felic.
Enigma, co z tym? Chcesz? Ja do ciebie dzwonię, Enigma. Nie obchodzi mnie twoje zdanie, czy chcesz, czy nie chcesz. Ja ciebie potrzebuję, Enigma. Mamy się po coś na Discordzie. Dzwonię do ciebie, Enigma. Jak to? A musisz być znajomymi z Enigma, żeby rozpocząć... Przecież jestem znajomy... O, Enigma! O nie. O, co to ma znaczyć? Enigma. Chyba że to zły Enigma.
Ale ładnie wyglądasz w tych uszkach.
Okej, złego Enigmę wziąłem. Złego Enigmę wziąłem.
Halo?
Witam.
O, działa, jak to nie jesteśmy znajomymi, co jest?
Nie, bo był drugi Enigma. Bo był drugi Enigma i po prostu kliknąłem tego złego, miał ten sam awatar, ten sam nick i zadzwoniłem i nie jesteś znajomymi. Takie, aha, to fajna znajomość.
Czekaj, jaki drugi Enigma? Czekaj, stop.
No wpisz na Discordzie Enigma, to znajdziesz drugiego Enigma, który nie jest tobą.
Ty, bez kitu, ale nie ma tego samego awataru. A, bo to są inne moje konta.
Nie, miał.
Znaczy ja mam jedno alt konto Discordowe, ale nie, to jest bez tego, bo kiedyś nagrywałem A, długa historia.
A, inne moje konta.
Na dwa kadry film nagrywałem. Witam, witam.
A to jest duży mózg, to jest duży mózg, żeby nie przerwać streama, albo żeby nagrać wszystko OBS-em, stransmituję sobie z laptopa, no to jest duży mózg, mądry facet jesteś. Nigdy nie wątpiłem.
Orzech wpłacił 5 złotych facet.
<laughs> Był jeden projekt realizowany. 3 razy alarm w nocy odpaliłem, bo w kuchni gotowałem, nieważne. <laughs> Witam.
Witam. Stary, dziękuję ci za dwie dychy, pozdrawiam.
Pytasz się, czy chcę oglądać ten film Team X, tak?
Ja wiem, że ty nie możesz się doczekać, żeby obejrzeć ze
Stary wpłacił
5
mną Team X.
20 złotych.
minut już minęło, możesz wypłacać KEKM.
Tak. Jestem... Czekałem po prostu, ja jestem dużym fanem, ja subskrybuję nawet na dwóch kanałach.
Ja również jestem największym fanem. Ja jak widzisz, też subskrybuję, co prawda bez dzwoneczka, bo ja codziennie o godzinie 16 po prostu wchodzę i oglądam moich ulubionych twórców.
A, widzę, ale właśnie, zaraz, gdzie jest dzwoneczek, ty no.
<laughs> Spokojnie, spokojnie, bo dzwoneczek to jest dla antywidzów.
Fake fan.
Bo prawdziwy widz wie, kiedy wrzuca materiał Team X. Nie potrzebuje dzwoneczka. Po dzwoneczku rozpoznaje, że ktoś nie jest prawdziwym fanem Teamu X.
Okej. Dobrze, rozumiem.
Ale i tak chcecie to oglądać, tak?
Najszybciej idzie spać na imprezie.
A będziesz potrzebował przerwy, to mów.
Jasne.
Chyba że zaśniesz po prostu, Enigma, to jest też na to szansa.
Właśnie wywaliłem się na fotelu, wiesz?
O nie, Enigma, ty naprawdę. Ty naprawdę zaśniesz.
Stary, ty do mnie w środku pracy zadzwoniłeś, ale dobra, na chwilę mogę tu być.
Przepraszam, a ty... Enigma, <laughs> przepraszam. Oprócz bycia streamerem, produkowania muzyki, gdzie ty jeszcze pracujesz?
Ja montaż robię. Masowo.
To ty jeszcze montaż chłopie, Jezu, jak ja ci współczuję.
Kiedyś gry kodowałem.
Jak ty się... Montaż, Jezu, to robisz same czasochłonne rzeczy, które trzeba dłubać milion lat po to, żeby zobaczyć mały progres. Enigma, czemu ty siebie nienawidzisz?
Nie wiem, ale dlatego mam, nie wiem, na przykład 300 nieskończonych projektów muzycznych na dysku.
Enigma, czemu tak siebie nie lubisz? Zacznij siebie szanować trochę.
Wiele osób mi to mówi, słuchaj. Nie wiem, ja lubię się rozwijać na wielu polach.
Okej.
Chcę powiedzieć, że wybrałam Leksia, dlatego że bardzo jakby zapamiętałam ten moment, kiedy
Bo później powstaje taki Team X.
Poczekaj, poczekaj, bo nawet nie wiemy, jakie jest pytanie.
A właśnie, przepraszam.
A to ja przerwałem.
50 tysięcy łapek w górę
To jest takie wasze guilty pleasure. Wszyscy piszecie w komentarzach, o, to są stary team,
ale w tym samym czasie...
Ale
dobre!
Najlepsze.
Najszybciej idzie spać na imprezie.
Takiej ogólnej?
Kto uważasz? Kto idzie najszybciej spać na imprezie? Enigma, jako największy fan Teamu X powinieneś wiedzieć. Czat, nie mogę dać głośniej, jest na maksa głośność!
Kto ma najsłabszą głowę? Chwila.
Kto ma najsłabszą psychę?
Kto ma najsłabszą psychę?
Leksiu, ja ci powiem, ja ważyłem tyle co Leksiu, albo nawet byłem większy od Leksia, tylko że różnica była taka... Nie, no nie było właśnie różnicy, nie, to źle powiedziałem, głupi jestem, przepraszam. Ale zmierzałem do tego, że Leksiu raczej potrafi wypić szybko, dobrze i się utrzymać do samego końca imprezy.
Okej, jestem w stanie w to uwierzyć. To fakt. Więc Leksiu na pewno odpada.
Czy myślisz, że któraś z dziewczyn?
Myślę, że nie, bo dziewczyny raczej by rozsądnie piły.
Siema Madziu, chciałem się tylko dopytać, o której macie 4 na
Na imprezie, tak? Bo tu mówimy o
Nie
4, bo muszę
imprezach.
dzisiaj, nie dzisiaj, moja ręka.
już iść i nie wiem, czy zdążę.
Ja bym obstawiał, wiesz kogo? Shio to jest stary youtuber. On był już na niejednym PGA, Pyrkonie i innej imprezie YouTube'owej. On jest rozkwity jak 150.
Słyszałem legendy.
Czaro.
Kajtek 1230.
Ćwiczy, pije rzadko alkohol, dba o siebie, unika używek, ponieważ chce być zdrowy i żyć pełnią życia. Zatem, kto pierwszy odpada na imprezie, jak się napije?
Ale piękne uszka, gdzie takie
Czaro.
Dobra, fair.
kupiłeś?
Faki zrobiła.
Zgadzam się. Nie, wcale nie dlatego, że nie znam ników całego teamu.
Już wystarczy.
Po prostu wierzę.
Ja wymieniłem te osoby, które znam. <laughs>
Ja tylko wiem, kim jest Leksiu, bo go po jednej piosence poznałem. A czy nie, Shio kojarzę jeszcze z OG YouTube'a. Ale reszta to ciężko.
Ale ja uważam, że chyba Patty i Karol.
Pokazujemy?
No co jest? Jak?
To jest właśnie zaskoczenie. Uważaj, Enigma, żebyś ty tutaj, wiesz, nie był za bardzo przerażony. Team X od momentu, kiedy wreszcie sobie wyfarmili wyświetlenia na Stewarcie, zaczęli montować filmy, żeby nie było, że się nic nie zmieniło i że naprawdę robią lepsze filmy.
Ale nie, słuchaj, ja byłem bardziej pod wrażeniem tego, że w końcu mikroport sobie załatwili.
Zatem spokojnie. A nie, oni mają mikroporty, mają to gówno, oni mają gówno od Rode'a za 800 zł, które jest odbiornikiem i nadajnikiem jednocześnie.
Ale czekaj. Tak, ale stój. W sensie możesz, ja też mam, uwaga, ja też mam, bo to jest Rode, coś tam Go. Zapomniałem, jak się nazywa do końca. Ale możesz do tego normalnie lawa podpiąć, tylko że oni Tak!
Naprawdę możesz do tego lawa Majka pod...
Masz jacka na tym.
Nie, nie gadaj! Nie gadaj!
Naprawdę. Ja jak kupiłem sobie to razem z tym kupiłem sobie też Rode'a Love Plus chyba to się nazywa, czy jakoś tak.
Tak!
I ja sobie do tego tak to podpiąłem, ale oni po prostu lecieli prosto na transmiterze, który ma Majka w sobie.
Wam starczy. Koniec wykupienia. Skończył się czas wykupienia. Ach, odpada mi głowa, naprawdę, ja nie rozumiem. Wyobraź sobie, produkujesz coś tak profesjonalnego, z takim doświadczeniem na YouTubie, z takim bagażem doświadczeń, przez lata nazbierałeś po prostu kilogramy sprzętu i robisz taką gówno jakość.
No tak, ale zauważ, że ogólnie teraz jest trend na to, że jak zarabiasz większe pieniądze na YouTubie, to bierzesz jak największy możliwy metraż i jak największe możliwe echo. Jak najgorsze warunki akustyczne pod nagrywanie. Czy to Friz z ekipą, czy to Team X.
Friz to jeszcze nie ma tragedii, oni chociaż walczą jakkolwiek z tym, chociaż starają się.
Znaczy zależy.
Ale Wiesz, co się jeszcze tutaj rozwija w Teamie X?
Ja też nie śledzę jakoś bardzo ekipy. No.
Te X-y. W każdym kolejnym odcinku są coraz bardziej krzywe. Ten w ogóle upadł. Jeżeli zwracasz uwagę na takie rzeczy, To lepiej nie patrz.
Czekaj. Jak to upadnie, to będzie Team XXX. Tylko na innej platformie. Nawet masz tutaj, wiesz, taki teaser mały z tyłu.
Because everyone fucked.
Na innym tubie to się pojawi.
Dwa!
Nie!
Podkreślenie
I tak już każdy screenshota zrobił.
Dobrze, ja chcę powiedzieć, że wybrałam Leksia, dlatego że bardzo jakby zapamiętałam jeden moment, kiedy ty powiedziałeś I tak jakby się
No, chce mi się spać.
Dziękuję, Because everyone i Sushi, dziękuję za biciki.
Imprezowicze! My z Majo wiemy, jak kręcić melanż.
Dlaczego Julka? Dlatego, że Julka na Sylwestrze o pierwszej godzinie stwierdziła, że pójdziemy coś zobaczyć do mieszkania, po czym położyła się i mówi idę spać. I poszła spać.
A to Julkę wybrali.
Tak.
Bo na imprezie Czarka chyba pierwszy...
No bo wiesz, on ją zabierał zawsze na imprezę youtuberów. Julka nie mogła się dogadać, bo nie była youtuberką, tylko była normalną osobą. Zatem co robiła? Szła wcześniej spać. I w ten sposób się nauczyła wcześniej chodzić na imprezach, bo nie miała się z kimś dogadać, zatem szła spać i pewnie tak się narodziło to.
Okej.
Nie no, pewnie nie, ale...
Więc to jest moje doświadczenie. Tak, twoje urodziny i wtedy ja byłem...
To prawda, potwierdzam.
Ale z tego, co ja pamiętam, to ktoś też chyba zasnął na krześle.
Tak, Coś mi się kojarzy, że ktoś też zasnął na krześle.
Te pytanie powinno brzmieć, kto nie zasypia i bym dała siebie wtedy.
Bardzo dobrze. Quasimodo, dziękuję, że pytasz.
Czy to jest Monia Liza?
Która?
Ta co właśnie mówiła?
Tak, to jest ona.
Zostaję do końca.
Tak, to jest ona.
Kurczę.
Czy to twoja ulubiona bohaterka?
dzieło, które chcesz polizać. Tak, jak najbardziej.
Bardzo mi się podoba ubiór Moni, który dostosowuje do absolutnie każdego tutaj filmu. Każdy ubiór musi u niej zawierać niesamowicie duży dekolt.
No, maksymalizacja wyświetleń.
Nie rozumiem, dlaczego aż tak bardzo, ale oni nawet nie korzystają z tego dekoltu. To jest ciekawe.
Znaczy,
oni nawet nie korzystają z tego dekoltu.
Zauważyłem i w sensie jestem zawiedziony, bo no kurde, jak jednak... No jest to duży projekt, który musi się zwrócić z czasem. A skoro już jest tak jakby asset, to czemu go nie wykorzystać? Nawet dwa asety.
Zgaduję, że to jest kwestia jej po prostu to jej personalnego wyboru. No tworzył dla widowni, jakiej tworzył, ich własne decyzji. Ale teraz Enigma, najważniejsze pytanie. Kogo z teamu najbardziej się boisz? Szczerze.
Najbardziej się boję.
Kogo się najbardziej boisz?
Tak IRL czy...
O, IRL.
A to powiem ci, do Leksia raczej nie miałbym podjazdu. Bo tak <laughs>
powinniśmy, wiesz co, Enigma? Powinniśmy kiedyś zrobić tier listę Teamu X. Kogo byś pokonał? Kogo byś pokonał? I od tier listy, że napierdzieliłbym bez problemu, dałbym radę wygrać, remis, chyba by się nie udało i skopałby mi kompletnie dupę.
Mimo wszystko zachowują jakąś moralność.
Trzeba byłoby tak uporządkować.
Znaczy, wiesz co, Znaczy, bardziej ta tier lista polegałaby na tym, kto jak szybko biega.
Dudniarz.
Bo na przykład jestem prawie przekonany, że przed Leksiem bym uciekł, ale nie mam pojęcia jak z resztą teamu.
Czyli mówisz, że z każdym byś przegrał z góry, tak?
No, nie mówię, że nie, nie mówię, że tak.
Czyli tak.
Ale...
Nie martw się, ja też.
Czekaj, nie mam takiego.
Się nie boję, samego siebie się boję.
Boisz?
Co? Boisz?
Dobra, ja mam dwie opcje.
3, 4.
To jest
<laughs>
Julka?
Nie.
O, co? Czemu mnie?
Słuchajcie, ja chciałabym powiedzieć, że dałam Julkę dlatego, że nie to, że się boję, ale po prostu jesteś strasznie konkretna, wiesz o co chodzi? Że po prostu Ja właśnie też Nati dlatego
No ja właśnie dlatego Nati się boję. No ja też dałem Nati dlatego. Chociaż w sumie po ostatniej akcji z we włamaniem.
Ja właśnie dlatego do tego chciałam nawiązać po akcji z włamaniem, kiedy Maciej pokazał swoją prawdziwą twarz.
Uma. Na koszulce Leksia, widzisz to?
Tak.
Demon, najgorszy
Jak z Wiedźmina.
Ej, tak.
Nie, a ja chciałem powiedzieć, że ja dałem Julkę, bo z Julką nie da się wygrać w dyskusji, bo ona zawsze się obrazi, koniec, nie ma, więc boję się jej. A Czarek trenował kickboxing, więc jakby wszyscy wiemy, koło może z pół obrotu na łeb, jakby co.
Kto z teamu pewnie chciałby mieć już dzieci?
O, no to proste.
Dzieci?
Co sądzisz o takim rodzaju kontentu w ogóle, Enigma? Jesteś
Znają dobrze swoją demografię.
Jesteś, ale słuchaj, jako odbiorca, co sądzisz? Takie siedzenie na kanapie, odpowiadanie na personalne pytania jako grupa. Bo jedno jest pewne.
Co sądzę?
Na pewno ten film byłby 30 razy lepiej odebrany, jeżeli to samo robiłaby ekipa. To jest pewne.
Tak. Tylko że to jest kwestia PR-u.
Czy uważasz, że to jest kwestia PR-u, czy uważasz, że to jest kwestia samego filmu, samego materiału?
Znaczy i to, i to. Tylko że też ekipa ma jednak w składzie pełnym o wiele większe doświadczenie, więc mają o wiele lepszą dynamikę tak jakby nagrywania. Plus no zakładam, że dużo osób, które zostały dobrane tu do teamu, nie mają żadnego doświadczenia tak naprawdę z jakimiś większymi projektami, z nagrywkami. I to jest często problem takich projektów.
A po co?
Ktoś chyba dzisiaj wygra tą konkurencję, mam wrażenie. 3, 2, 1.
Julka to matka!
Tak, ja chciałem dać Maćka.
To jest nieprawda! Co dałeś? A nie dałeś Nati?
W sensie dałem, no bo...
A czemu Nati?
Ja?
A bo myśmy ostatnio mieli taką...
Dobra, Enigma, ja ci powiem szczerze. Nie mam już trochę siły, nie mam już trochę siły tego oglądać.
Połowy pytań.
Nawet nie zapamiętuję tych pytań.
No, ja tak oni odpowiadają. Znaczy teraz coś o dzieciach było, tyle zapamiętałem, ale wcześniej
Było o dzieciach, ale...
Tak.
Po prostu, Enigma, ja się boję, że jeżeli ja ciebie nie będę podtrzymywał rozmowy, dlatego ja tak cały czas przerywam i mówię, bo boję się, że zaśniesz po prostu. A wiem, że ty jeszcze pracować musisz.
Spokojnie, póki co, znaczy dostałem
Enigma, lubisz jak ludzie biorą udział w przewidywaniu, to lubisz, jeżeli ludzie chcą na przykład przewidzieć swoją najbliższą przyszłość, to lubisz jak przewidzą im się uda, czy lubisz jak przewidzą i się wypierdzielą na głupi ryj?
<laughs> Czekaj, czekaj, bo to jest dość pokrętne pytanie.
Nie, to nie jest podchwytliwe pytanie.
Znaczy nie mówię, że podchwytliwe, mówię, że pokrętne. Co dokładnie masz na myśli przez przewidywanie?
A, przewidywanie przyszłości. Jeżeli ktoś przewiduje, że a, ciekawe, czy mi się, wydaje mi się, że mi się to wydarzy.
No.
To wolisz, że jeżeli ktoś mówi, że wydaje mi się, że to wydarzy, że tak, że mu się powiodło, że mu się to wydarzyło, czy lepiej? Nie, niech się wywali na głupi ryj, będzie zabawnie.
Znaczy nie, ja nie życzę źle ludziom, jeżeli o to chodzi. Ja nie jestem raczej typem osoby, która jest...
Zatem ta pierwsza rzecz, tak?
No źle ludziom nie życzę, no chyba tak.
Okej, to oglądamy.
Myśmy gadali o czymś takim i już coś tam mi się, że podświadomie coś tam masz tego.
A żeby razem mieć dziecko.
Chcę mieć dziecko za rok, bo wtedy będę ładnie wyglądać.
Młodą
Nie, bo wtedy Monia będzie cool mamą.
No!
Cool piesek.
Jestem już na to gotowa.
Jakbyś Enigma miał dość, to powiedz stop, pamiętaj.
To gites, nie planuję.
Jakbyś miał...
Nie, no dobra.
Jakbyś miał dość, to powiedz stop.
Spokojnie, dobra, jeszcze przeżyjemy.
Nie planuję, ale...
Ja chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że Julka ma już
On nie wie czat, on nie wie, on nie wie czat, on nie wie czat. Zobaczymy, czy zastopuje.
Psa, który akurat ją kocha. Mnie, który też ją kocha. I jeszcze chcę mieć this little baby.
Ała, jak mnie to boli.
No, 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 my friend. No, no. I jeszcze chcę mieć drugiego papilona. Powiedziała, jak wzięła mnie, cwaniaku, wzięłaś mnie na pijaka. Wzięła mnie, jak poszła spać, tego Sylwestra i mówi, ja idę spać, to ja mówię, dobra, dobra, to idź spać. Ona mówi,
A będziemy mieli w tym roku drugiego papilona, proszę.
jak to wolisz, to ja mam wyrównione dziecko i ma papilona?
No właśnie. Albo Albo dziecko. Zdecyduj się.
Co to niby znaczy? Niby czemu? Co mnie do tego zmusza? A, ty, dobra.
A kolejny film.
Będę z tą szczery, ja nie wiem, jak oni skaczą tak po tych tematach.
No.
Mi się zdaje, że oni sami nie są zainteresowani tym filmem.
Ja muszę dać dwie osoby w tym pytaniu.
O Jezu.
Wiesz, że chyba odkryłeś problem, jaki jest największy w Teamie X?
No brak zaangażowania jakikolwiek?
Nie.
Plan?
A czy uważasz, że oni jako członkowie się nie angażują?
No.
Że oni się nie starają jako członkowie?
O, czekaj sekundkę.
I'm not the... Co? I'm not new we know.
Jeszcze raz?
Dziękuję ślicznie za subika, pozdrawiam bardzo serdecznie. Czy uważasz, że oni jako uczestnicy się nie starają? Że nie wkładają w to serducha? Bo wydaje mi się, że przez przypadek odkryłeś, pięknie nazwałeś problem z Teamem X, którego nie potrafiliśmy nazwać od samego początku i wydaje mi się, że pięknie go nazwałeś.
No. Znaczy, nie wszyscy. Zdaje mi się, że Leksiu na pewno się przykłada, ale też dużą rolę w tym gra na pewno to, że ludzie go pozytywnie odebrali w internecie i widać, że tak jakby na pewno od warstwy muzycznej on daje dużo.
Paweł, dziękuję za piątkę.
Ale jeżeli chodzi o całą resztę teamu, to nie wiem.
Tituk, dziękuję za subika, bo nie dziękowałem.
Natsu Bad Bitch, no nie wiem, czy jakkolwiek się angażuje w to wszystko, przeważnie na filmach wygląda totalnie znudzona, niezainteresowana.
Dobra. Oglądamy dalej.
No tak, dobrze.
Ty? Czy jeszcze chcesz się wypowiedzieć? Jak chcesz, to bo nie wiedziałem, czy chcesz.
Nie, w sumie to tyle, bo...
Nie wiedziałem, czy była właśnie przerwa.
Nie, bo tak...
Siema karty.
Nie, to tyle.
Siema karty.
Znowu to samo.
Siema.
Ja też podejrzewam.
Karty Dobry wpłacił 5
Dobra, Enigma, chciałem się zapytać.
Dobra, Fajrant.
Chciałem się zapytać, czy chcesz kontynuować.
Też czekałem! Też czekałem!
<laughs>
Wnioskuję o anulowanie przewidywania,
Czuję się, jakbym zrobił całą dniówkę
Dziękuję za
ponieważ
teraz.
Złote 20.
wziąłeś do oglądania gościa i trochę głupio. Jakbyś go zapraszał na oglądanie
Czekaj, czekaj.
Spoko, spoko.
filmu i po chwili kończył oglądanie. A przewidywanie zostało rozpoczęte, jak jeszcze nie było Enigmy, pozdrawiam.
Bo teraz mam płacz. Myślałem, że nie zauważyłeś.
Piposzy.
Zauważyłem, patrzyłem się cały czas, wiedziałem, że ty też się tam
<laughs> Dziękuję Hubito za 100 biców i
In your face
niecierpliwiłeś tym kursorem myszy,
RKZ, dziękuję za 100 biców.
daughtersi.
najeżdżałeś na ten.
<laughs> Emila, dziękuję ślicznie za dwie dychy.
Oh. No nie, no mieli bardziej interesujące produkcje.
Emila, dziękuję ślicznie.
To jest pewne. Wiesz co, bo to jest ten typ materiału, który nagrywasz tak pod koniec dnia, gdzie masz plan zdjęciowy, już nagrałeś 7 filmów, już nie masz pojęcia, co dalej zrobić.
Płać i płacz.
Piotrule, dziękuję za 100 biców. Wydaje mi się, że przepięknie to nazwałeś, że oni tak jakby nie czerpią zabawy z tworzenia niektórych filmów i to bardzo jest po nich słychać.
Więc nie wiem, No.
Jak tutaj się zaczęli rozgadywać, to widać, że lubią rozmawiać ze sobą i po prostu no fajnie im się rozmawia ze sobą, ale to nie jest super ciekawa treść.
No tak.
A problem jest z tym, że to te same filmy, sam koncept na film chyba nie jest zbyt ciekawy, bo uczestnicy nawet chcą spróbować. Nie wiem, czy oglądasz ich filmy, śledzisz często, ale na ich kanale były łącznie 3 dobre filmy i jeden prawie dobry. To był prawie dobry, ten był dobry.
A ty ja już widzę... Dobra, pozwól, że strzelę, bo nie oglądałem tych filmów.
No. Dobra.
Zakładam, bo ja tutaj widzę bardzo dużą inspirację Sidemenami. Strzelam, że te game show są w miarę okej.
Są okropne, są najgorszymi filmami, jakie tylko mogą być. To i to jest absolutnie najgorsze, co kiedykolwiek było.
Cofam wszystko, co właśnie powiedziałem.
Twój nick, dziękuję za 18, pozdrawiam bardzo serdecznie.
No tak, zapomniałem, że tam się bardzo dynamika między uczestnikami liczy. Cała relacja ludzi, bo sidemeni są...
Sidemeni z brytyjskim humorem, bez żadnej muzyki, bez większego,
Tak. Tak.
Twój nick wpłacił 18 zł.
wiesz, montażu, są dużo śmieszniejsi aniżeli oni.
Siema, to mój pierwszy, resztki z PSC, nie wiedziałem, komu
I sam Kon na produkcji, w sensie kojarzysz Konstantin, który im tam
Tak.
wysłać.
produkuje. No tak, no to on sam robi lepszą robotę niż... Nie chcę tutaj... No Spotlight Agency, no nie postarali się.
Spotlight, tak, nie postarali, nie, ich najlepsze filmy to, uwaga, to był pierwszy dobry odcinek Teamu X na Malediwach, co zrobili jeden dobry odcinek z tego.
<laughs>
Drugi, że ich okradli, jak ich nie było w domu.
Malediwy? Okej.
Tak, wyjechali na Malediwy po kilku dniach i to wszystko po to, żeby ich okradli. Pod tego pranka to było. Ale ten prank był spoko, bo rzeczywiście wyglądało to tak, że oni się...
Wakacje za 20 tysięcy?
Tak.
<laughs>
<laughs> No i odcinek ze Stewartem był spoko. To są trzy ich jedyne dobre filmy tutaj.
Okej.
No a cała reszta, no to no niestety.
Bartek wpłacił 6 zł.
A słyszałem, że tam jakieś dymy były z tym odcinkiem ze Stewartem, że on tam nie do końca chciał być, tylko że oni tak go spresurowali, żeby
Mandzio, kiedy speedrun z Minecrafta z Nexe?
No niby tak, niby nie.
wystąpił.
No kwestia jest taka. Wszyscy uważają, że zmusili Stewarta, żeby wrzucić ten film i że Stewart się zgodził, bo to było wymuszone, bo każdy z nas zna Stewarta i każdy z nas zna również tutaj osobowość Stewarta, że po prostu jest bardzo miły, bardzo miękki, bardzo ulegający w takich kwestiach.
No tak.
Ale będąc tutaj adwokatem diabła i dobrym gliną mówię, pewnie było mu miło i zmienił zdanie i dlatego im pozwolił. Pewnie o to chodziło.
Okej.
No, czy w to wierzysz i czy to reszta, to inna sprawa.
No to jest prawda, w sensie tak patrząc na tę miniaturkę nie wygląda, jakby był zbyt szczęśliwy.
Bartek, dziękuję za szóstkę. Dzisiaj wieczorem 21:30. To prawda, nie jest zbyt zachwycony. Jest nawet trochę taki zdegustowany. Takie, naprawdę?
No, powiedziałbym, że tak pół na pół chciałby wystąpić w ogóle w tym filmie.
Naprawdę?
Patrząc tylko i wyłącznie na miniaturę. Ale też patrząc po długości filmu, widzę, że nie był zbyt ciekawy.
Piotrulo, dziękuję ślicznie za subika. Nie, 52 minuty, nie, wiesz co, do 36 nie był zły. Ten film jest bardzo dobry z jednego powodu. Jest...
Czy ty oglądałeś to przez 36 minut?
Tak, do końca, nie, full, 52 obejrzeliśmy.
Ja. O kurde.
I full komentowaliśmy i wiecie co?
Znaczy, wiesz co, na streamie to też inaczej, bo to jest free content, jakby nie patrzeć, ale...
To jest po pierwsze free content i wiesz, zawsze też możesz pokomentować, zawsze możesz coś dodać od siebie. Generalnie ja zauważyłem tak, że oglądanie na streamach, ja wcześniej uważałem kilka lat temu, że oglądanie rzeczy na streamach to jest złodziejstwo contentu całkowite i odbieranie komuś wyświetleń, ale teraz zauważam, że każdy film, który ja oglądam na streamie, idzie lepiej aniżeli filmy, których nie oglądam.
Okej. No tak.
Bo dzięki temu, że ludzie wbijają, zostawiają lajki i to kręcą, to tak, wiesz, więcej ludzi tak jakby wbija i więcej ludzi tak jakby ogląda to ostatecznie.